Dobry, dobry, dobry.
Ej, gdzie ta dziwka robi te, te, te kurwa, te...
Dobra. Ja tu klucz chcę robić, a ja nie mam tego jadu. Daj mi ten jad.
No ja mam wszystko, ale jak się go robi, kurwa?
No klikasz na niego i pajęczy klucz, kurwa.
Nie mam takiego czegoś.
No, no to dawaj te jady.
Nie no, nie no.
Nie.
Masz te składniki?
To nie zrobisz.
Tak, wszystko mam.
To weź na Uriela daj.
To ty nie zrobisz.
Nie idź w składniki, tylko wciśnij.
Masz cztery opcje.
Co mam cisnąć?
Masz zamknij, pajęczy klucz, konkurs, ojc i...
Mam trzy. To ciebie nazywają mędrcem, konkurs Oxley z Uriela.
No to nie masz pajęczego klucza. Czyli nie możesz jeszcze iść. Kapitana idź. I daj mi ten jeden, ten, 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 ten jad.
Zrób mi loda.
<laughs> Za rozjebany cep, Boże, nie wierzę.
Siorkite! Zostaniecie, kurwy pobite! Black metal! Będziemy straszyć! Muszę się chyba kurwa zaszyć w drugim pokoju! Poprawić nastrój! Oglądam kurwa Słoneczny Patrol! Czyszczę broń! Na stole kreski! Mam uczulenie na kolor niebieski!
I co jest, kurwa? <laughs> Nie mogę.
Czemu nie? Za niski level masz.
A co trzeba zrobić, żeby to się otworzyło?
Wejście do królowej. A ja to najeżdżam.
Otwieraj, kurwa.
A ja to najeżdżam tym.
A mnie to przeniesie też, czy nie?
Nie, musicie iść. Kliknijcie tam.
Chuj, klucz na mnie woła.
No i ode mnie też chce klucz.
Mi potwierdził normalnie.
Ja wszedłem.
Ja też.
Ode mnie klucz woła. A najlepsze, że ja mam klucz w tym weklu.
A, to widzisz. Ci co nie mieli to po prostu.
Tej, co jest?
Czekaj, a jak wywal... A ty masz klucz na im?
Nie ma.
Czekaj.
Dobra, chodźcie, to ubijemy tą królową. Jakie mamy bufy.
Ej, no kurwa, no nie mogę wejść. Już? Podejście numer dwa.
Wal. Powiedz, jak wejdziesz.
Pajęczy klucz może zostać użyty wyłącznie przez przywódcę grupy. Zaraz ci wyjebie.
Dwie godziny gadania.
Dawaj.
Co dawaj?
No daj ten klucz, kurwa, tamten jest dwudziestoczterogodzinny.
Żryj z ziemi go.
Ej, czekaj. Czas do ponownej możliwości otwarcia brud do królowej baronówny czterdzieści siedem minut, kurwa.
Pierdolę.
O chuj, zmieniamy P T, może ja zrobię, co?
No, zmień P T.
Dobra.
Amatorzy.
Kurwa.
Kurwa, jakbym z, jakbym z Dawidem szedł na baronowa.
Kurwa, ty z Dawidem to do P M dwa jeździsz, kurwa, i go bufasz.
Czas do <laughs> ponownej możliwości otwarcia kryjówki.
Ja.
czterdzieści sześć minut.
To jeszcze dłużej, kurwa.
<laughs> Software.
No to pięknie.
Ty! Szamanka ten nie była przecież.
Właśnie.
Ja też nie byłem.
No.
A właśnie, Ano też dopiero co zrobił.
A.
Ale to jest tak jak z komnatą smoka chyba, kurwa, no czy...
Nie, może nie, no zobaczymy, kurwa, co.
Czekajcie, P T, czekajcie, dobra.
A kto, szamanka zakłada?
Nie, no dobra, to, to ja daję, ja założę.
A tam jakieś dowodzenie ma, Rzym dwa, czy coś?
Mhm. Wodzenie to jest to.
Dobra, kurwa. A rybaszenkę dodaj. Jakiegoś dropa musimy mieć na, na pająkach, nie? Dobra, otwierasz? Czy kurwa?
Tak, chcesz rozpocząć podbój? Masz na to dwadzieścia minut. Przed upływem czasu nikt nie będzie mógł opuścić królowej Baronowej.
I chuj, teraz, teraz, teraz się założę, że tylko ja z M wyjdę. <laughs>
Wchodzę, dawajcie.
Hmm. A ja...
Czekajcie, niech wejdzie. O,
Jest, jest, jest. Weszło, weszło.
Ja już też wszedłem.
Dobra, mamy dwadzieścia minut, więc się ogarnijcie. Wychodzimy stąd dwadzieścia dwa, czyli dwadzieścia po musi być ubite, tak.
Ty, wywaliło mnie do M.
Pierdolę.
Kurwa mać.
ładne jaja.
Jak do M?
Jak? Jak do M.
No stoję sobie na samym początku, kurwa, tej komnaty.
A czemu?
No to zapierdalaj tu, Tomek.
To zapierdalaj jeszcze raz możesz wejść chyba.
No jadę. Jebana mać.
Ej, to mam bić, czy co, kurwa?
Tak, tak, od razu trój.
Tam rób coś.
Trój to ścierwo, kurwa. Jebała.
Działa, bo bon na zwierzęta. Bez zwierząt bije dwa osiemset, a ze zwierzami biłem trzy i pół.
Tylko ja mam boczusia, kurwa.
Po ile?
dwa osiemset teraz, a z...
A no po ile? Po trzysta pięćdziesiąt?
Nie. dwa dziewięćset, trzy, trzy dwieście.
Jasne, jak ja biję, kurwa, po trzy osiemset.
No skrytem bije. No ja mam ten... A dziki chociaż macie?
Kurwa, gościu, gościu. Ona jest zatruta.
No i co żeście zrobili?
Ja pierdolę, jakie Dawidy, kurwa. A te, a te jaja tutaj to co?
Zaraz.
Jaja to co z nas robią.
Kurwa, chodźcie z nią pod ten, ej. Ej, nie ubijemy, ona jest truta.
Ja pierdolę, jaki wstyd.
<laughs> Ona ma siedemdziesiąty level, kurwa. Nie nagrywaj tego, bo ci cofną suby, kurwa.
Nie chuj. Znowu będą pisać na Rybaszenkę.
Chuja nie działa na zwierzęta. Teraz kurwa bije ze zwierzętami bossami.
A czemu P T skasowałeś?
Jak skasowałem?
No, no nie ma P T.
<laughs> Wykluczyłem cię.
Zostałeś usunięty.
O chuj.
Jak nie ma, jest.
Ale...
Daj mi do P T, bo zaraz mnie wyjebie, kurwa, stąd.
Wyjebałem. Ale niechcący P T. Bonus chciałem tylko przełożyć do tego na rybę.
No mi zabrał w ogóle.
Jak zabrał?
No nic nie mam teraz.
<laughs> Bo szamanka nie ma tego do budzenia. Anu...
A cię blać.
Co ty robisz? Czemu ty ją z buta bijesz?
Ja kogo nic.
Dobra, jest kurwa ten pajęczy flet, kurwa.
A masz fletę.
Dobra, mamy... Patrz Anu to, patrz teraz to.
Mój flet jest większy niż ten.
Patrz tą kurwę, co tam stoi.
Ja...
Czekajcie, was bufnę.
Jaja bijemy?
Czekaj, tak, jaja. Wszystkie jaja. Szybko, szybko, Anu, bij, kurwa. Anu, bij.
Jajo zatrute.
Dobrze. Pójdź z tym jajem tam. Bij, a tam. Wszyscy bijcie, kurwa. Jak nie ubijemy się, no to kurwa się.
Tak samo możesz posmyrać moje jaja.
<laughs> No dobra, chodźcie, wszystkie, wszystkie. Te pierwsze tutaj najpierw.
No a co z tym?
Tutaj te.
A nie, to jakiś lag.
No bij, kurwa.
Bufa nie mam.
Chuj z bufem bij.
Ty nie musisz.
<laughs>
Jak nie masz bufa? Już masz.
Takie lagi mam chyba.
Nie, dobra, sorry, nie miałem.
Dobra.
Uwaga, baronów na pająków pojawia się. Gdzie tutaj to? Jak ona podejdzie, to truci ściągaj, nie? Ten Tomek bij tam z tym, z Buckiem. Tu, no jak chcesz, obojętnie.
No posuń się, posuń dupę, bo nie mogę tutaj kurwa do niej do, do, dojść.
Patrz, poszła na nich.
A mi zajebało.
Chuj z nią.
Nie otrujcie jej, nie?
Ja nie mam trucia. Znaczy mam, ale nie założony.
Ja mam plus osiem.
Plus osiem trucie?
Nie, żartowałem, zaraz będę leżał.
Chodź, Anu, jeszcze jedno. Kurwa, co jest? Nie mogę wyjechać.
No przecież tu jest dużo tych jaj.
<laughs> No co ty?
No to idź bij tamte.
No dasz radę. Dobra, dziesięć minut mamy. Kurwa, by się kolejne jajo nie zrespiło. Patrzcie, czy się nie respi. Dobra, wszystkie. Dobra, to weź ją tam, zostaw Tomek, padnij tam, dobra? Weź tam se padnij spokojnie, przecież nie masz dużo expa.
Czekaj, to trucie ściągnę od razu.
Nawet sobie nie zdajesz sprawy, jak spokojnie padłem.
Weź mi te pająki. Ja mi zabiją. No weź mi te pająki. Nie bufnę, kurwa.
Bufcy czas trwania.
Nie daję na bufkę, bo nie ma rękawicy.
Chuj, ważne, żebyśmy ubili lepiej.
Dobra, leć, leć, ano.
Nie poprawiałeś?
Ale kurwa, od razu ją otruję, nie? Więc musicie lecieć.
Nie, to weź ją ten, weź ją trzymaj chwilę. Bez trucia i zmienisz później trucie. Przecież ty na marmurze nie będziesz.
Jak bez, jak bez...
Zmień hełm po prostu i założysz później trucie.
No nie mogę na zmieniać marmur, na marmurze hełm.
Proszę. Nie, ty nie, po co tobie marmur?
Aha.
Na razie trzymaj tylko. Jak cię zdejmie z marmura, to gówno zrobimy.
Omdlewa?
Mdlewa.
Chuj.
O kurwa. Dalej dawać to kurwa.
Lecimy.
Chodźcie, chodźcie. <laughs> Dawać, kurwa, bo nie daję rady.
No i poszło, uciekło.
Jeszcze mi kurwa aura nie weszła i pająka wpadli.
Dobra, ja, ja ją po, po sześćdziesiąt tysięcy biję.
Ja też.
Ty, ja dostałem cepa i leżę.
Po dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Jest.
Ja też dedłem, ale padła.
Blać zasrana.
Prze, przepustka zatruty, przepustka. Ej, tarcza tytanów.
Po co mi to?
Tarcza tytanów.
Komu?
Mi.
Nie u mnie. Mi przepustka wpadła, to żem zarobił. Ale ścierka za takie coś.
O kurwa.
Mamy jeszcze jeden klucz, więc można iść.
Łapki nie mam. Dobra, już mam.
Spadłem. Człowieku.
Co za noby. Zobacz, schod.
Dobra, padę. Jak kawka, szkoda marmurów faktycznie. Ja pająka zmarnowałem. No chuj w dupę.
Miecz żalu, Anurin.
Jest miecz żalu.
Pierścień teleportacji.
A kogo?
Bucek.
O kurwa.
Dziękuję.
Ja to w dupę, znowu przepustka, w chuj z tym jeżdżeniem.
<laughs>
Ja też.
Ale mam zyski.
Jak Janu średni?
dwanaście.